Witam. Ponownie las, ponownie łosiek. Chodzę, bo coś tu patrzę, tutaj żerowało z łośka. No i co? Idąc tutaj, no świeżego nie mam, ale coś starszego znalazłem, nie? Jakąś małą taką rososzkę. No, złamaną. Zresztą poprzedni jakiś sezon na pewno. No ale ciężka jest. No ale to coś, no. Witam, idę wzdłuż takiego młodniaczka. I nie wiem, coś chyba tam małego jest, albo mi się tak zdaje. Ale to jest poprzedni sezon tak samo chyba. Tam coś za tymi krzaczkami. Tak. Ale nie wiem. Coś małego chyba. Też poprzedni sezon. Ale też już patrzę, że się rozbudowuje mu koronka. Przekształca. Jest tych młodzieży. Młodzieży jest. No to dzisiaj to. No i to. No jest fajnie, dobra. Lecimy dalej.